A więc dzień dobry, to ta druga część, którą mówiłem, żeby mieć w razie W. To jadymy dalej. O, jadę z max prędkością, tak by the way. Chcę zgłosić, że nie czuję się tu jak w Rosji z tego powodu, bo drogi mają za... Serio? Byłem mniej więcej na linii.
Jedź dalej prosto.
No jadę. Chwila, to kiedy ja dojadę? No będę miał około 1900 kilometrów. To mijanie.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Cicho. Niu. Niu. I'm the fastest boy.
Jedź dalej prosto.
O, Niwa. O, tak, dzień dobry. Towarzyszu Niwa. Czy już mi się tam wyświetlił znaczek przez chwilę Petersburg? 131 km od Petersburgu? Znaczy, no cóż, jak mi się kiedyś wyświetliło miejsce docelowe 300 km od miejsca docelowego, więc... O, kolejne 2CV. Oj, nie zauważyłem, że zjeżdżam. Bo się spoglądam typu, żeby powiedzieć kolejne 2CV. O, autostrada. Tak. Rosyjska autostrada. Tak swoją drogą, jak tu mało jest tych autostrad.
To teraz do Petersburgu już dojadę. W sumie sprintem.
Skręć w prawo na rozwidleniu. Następnie zjedź w prawo.
Nie chyba za szybko pochwali. 2CV. 2CV. Dzień dobry, 2CV.
Zjedź w prawo.
Do widzenia, 2CV. Ja to jest ruskie, to na spidania tam 2C. 2C. 2, tak, 2CV, 2CV. Nie wiem, CV. Cewka zapłonowa. O, już widać bloki. Już widać pierwsze bloki. Co to jest? A, ciężarówka z taką naczepą. Tak jak w multiplayer. Takie szerokie drogi, a praktycznie nikogo nie ma. O, policja siema. Jednak mnie tym razem nie mieli w dupie. A tym razem to była szkoda. Niu, niu. 2CV. Niu. W sumie, jeśli ktoś napisze, ile ja razy powiedziałem, ile, że Jezus Maria następne 2CV, bądź po prostu 2CV, to nie wiem, dostanie serduszko i przepięcie.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Cicho.
Następnie zjedź w prawo.
Sami się zjedźcie. O nie! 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 6%, 6%, 6%. Tyle, ile Korwin potrzebował, by wbić się do Sejmu.
Zjedź w prawo.
6%. Jest dobrze. Za driftem, nie? Nie no, widzieliście, jak tym się badziewnie driftuje. Niu, niu.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Zapierniczando.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Ale ja zjadę na lewy pas, bo chcę wyminąć.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Cicho. O, już jest rondo. Jeszcze ino 2 kilometry. Pamiętajcie, 2 kilometry.
Na rondzie trzeci zjazd.
No, w sumie po co ja wam to mówię? Tak czy jak nikt tego nie będzie oglądał.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Dobra, wiem, że tego się nie powinno robić, ale mijam go na rondzie. Bo mnie on ryra, jak długo on ma zamiar tam stać. Niu.
Zjedź.
Skręć w lewo na rozwidleniu. Następnie skręć w lewo.
A, wow.
Skręć w lewo.
Gdzieś mam wasze. Jak? Jakie kombo. Ty tam cicho po komunistycznym gniocie. Ty też. Nie marudź. To ty się we mnie ciepłeś. Nie ja w ciebie. Pa, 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 pa.
Jesteś na miejscu.
Nareszcie. A więc byłby koniec w sumie tej długiej podróży. Nie wiem. Czuję się taki spełniony. To nie wiem, to późniejsze odcinki mogą być z normalnych dostaw. Nie z jakichś idiotycznych, to jeszcze wam pokażę mój kunszt. O, miło, że się akurat kiedy ten było, nie. O, tak, pięknie. Ja wiem, co chcę zrobić. Ja chcę zrobić wam, o, tak. Pięknie. Hell yeah. No dobra, to byłby to koniec. Yo.